Witamy na stoisku Panasonic na targach I S E dwa tysiące dwadzieścia dwa, które odbyły się wreszcie po bardzo długiej przerwie. Zapraszam Państwa, pokażę Państwu kilka nowości Panasonic. Szanowni Państwo, jedna z naszych najfajniejszych nowości w tym roku to projektor dwadzieścia tysięcy ANSI i trzychipowy D L P laser. Cóż jest w nim takiego fajnego? Jeśli Państwo znacie trochę produkty Panasonic, to wiecie, że zawsze prześcigamy się z konkurencją i nasze projektory zawsze muszą być najmniejsze, najlżejsze i najcichsze na świecie. Ale kiedy zostawiasz konkurencję w tyle i twój projektor jest już dwukrotnie lub trzykrotnie mniejszy, to wtedy zaczynasz prześcigać sam siebie. I tak właśnie nasi koledzy z fabryce postanowili zrobić. Nowa linia tych samych projektorów jest znowu o czterdzieści procent mniejsza, o trzydzieści pięć procent lżejsza i po raz kolejny najcichsza na rynku. Cóż, w tej chwili prześcigamy sami siebie. Kolejna nowość to kolejny projektor o sile światła dwadzieścia tysięcy ANSI, ale w technologii laser L C D. Tutaj po raz kolejny mamy bardzo małą obudowę, bardzo mały kompaktowy projektor, najcichszy i najlżejszy, jak to zwykle u nas na świecie, ale z bardzo dużą siłą światła. To rozwiązanie budżetowe dla teatrów, dla muzeów, wszędzie tam, gdzie potrzebna jest duża siła światła, ale jest, mamy, mamy ograniczony budżet. Ten projektor będzie dostępny u nas w sprzedaży od grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego. Kolejna nowość na naszym stoisku to nasze projektory cztery K, lasery jednochipowe D L P. W tej kategorii proponujemy dwa modele, F R Q pięćdziesiąt o sile światła pięć tysięcy ANSI oraz F R Q sześćdziesiąt o sile światła sześć tysięcy ANSI. Co nas wyróżnia od konkurencji, to to, że jako jedyni na rynku oferujemy odświeżanie dwieście czterdzieści herców. Jest to czterokrotnie szybsza prędkość odświeżania niż projektory konkurencji, które przeważnie oferują maksymalnie sześćdziesiąt herców. Te projektory są już dostępne w sprzedaży, więc zapraszam do zakupów. I na koniec zostawiłam dla Państwa największą niespodziankę. Po raz pierwszy wprowadzamy na rynek kamerę trzysta sześćdziesiąt stopni. Jest to kamera, która jest kamerą wideokonferencyjną i integruje w sobie wszystko, czego potrzebujemy do prowadzenia wideokonferencji. Mamy więc w jednym, e, małym urządzeniu wbudowaną kamerę, która składa się z czterech kamer, każda z nich ma rozdzielczość dwa K, dziewięć mikrofonów oraz głośnik, który zbiera, e, głos do pięciu metrów w koło. Co jest przełomem również w tej kamerze, to to, że ma, posiada ona wejście U S B C. To pozwala nam podłączyć kamerę za pomocą przewodu U S B do monitora, który również zasila nam kamerę. W ten sposób pozbywamy się kabla zasilającego i za pomocą jednego kabla możemy prowadzić projekcję, wideokonferencję i wyświetlać obraz na monitorze. Ta kamera jest dość przełomowa. Myślę, że jesteśmy jednymi z pierwszych, którzy wprowadzają takie rozwiązanie o tak wysokiej rozdzielczości. Natomiast cena będzie bardzo przystępna. Będzie ona w sprzedaży już od lipca tego roku.
Bardzo dziękuję za odwiedzenie naszego stoiska. Mam nadzieję, że się podobało i gorąco zapraszam do kontaktu i zakupów.